Dzień dobry. 31 maja, jestem po tygodniowym niebycie na pasiece. Wygląda to na razie ładnie, chociaż nie widziałem nic innego niż widać na filmiku, bo jeszcze nie zaglądałem do uli. Pszczółka już się interesuje telefonem. Nie widzę tutaj jakichś roi. Nawet jeśli były, to już zdążyły sobie polecieć. Ale biorąc pod uwagę ilość pszczoły, która tam lata, no to chyba źle nie jest. Przed wylotkiem też nie widać za dużo martwych pszczół. Chodzą sobie w prawym ulu, widzę po tym, przed wylotkiem na dole. A tak to, no cóż, niewiele mam do dodania ponad to, co widać. Oczywiście zaraz na koniec się zbliżymy, zobaczymy, jak to wygląda noszenie. Natomiast co dzisiaj robimy? No dzisiaj robimy swoje pierwsze odkłady. Likwidujemy ten górny korpus w lewym ulu i kompletujemy z tym, co zostało przywiezione. A drugi odkład idzie do tego maleństwa sześcioramkowego. To maleństwo sześcioramkowe to jest taki ulik, że kolega Jacek w tym roku zimował rodziny w tym małym uliku. Przypominam, że było minus 22 czasami. I dały radę. Nie wiem, co się uda nagrać, gdyż dzisiaj priorytetem jest czas, bo mam na 14 do pracy, a jest godzina 11, a wiadomo, niedoświadczony pszczelarz to troszkę zejdzie więcej. No i drugi temat jest taki, że jednak telefon chyba się będzie dzisiaj też nagrzewał, bo jest pełne słońce. W tej chwili jest 18,5 stopnia, ale słońce już jest takie prawie czerwcowe, więc jest cieplutko. Idziemy zobaczyć, co pszczółki noszą. Jeśli się uda. Nie widzę żadnego pyłku w ogóle, żeby był noszony. Być może coś źle patrzę.
No nie widzę, nie widzę pyłku w ogóle. Natomiast drugi ul. Co tu się dzieje? Tutaj widzimy naszą matkę, która została ścięta przez pszczółki. Raczej nie przez pszczółki, tylko przez matkę, która się zdążyła wyroić. Także tutaj ciekawostka będzie w tym prawym ulu, czy dużo straciliśmy pszczół, czy one odleciały. No zobaczymy. W każdym bądź razie w tym ulu lewym jest nowiutka mamusia. No tu jest wyraźnie moje znakowanie, tak? Więc matka została ścięta. I teraz taka ciekawostka, bo jeszcze nie zacząłem. Dosłownie po zauważeniu tej matki wyszedłem wykonać telefon do doświadczonego pszczelarza, czego tu się mogę spodziewać w tym prawym ulu. I zwróćcie sobie uwagę, że ta matka zniknęła. Czyli te pszczoły, które obok niej siedziały, albo ją gdzieś wywlokły, albo no tak kolega również był zdziwiony tym faktem. No ale wyraźnie na filmiku, no jeszcze tutaj go powiększę i wkleję. Wyraźnie na filmiku widać, że ona ma wyciągnięte żądło i leży, tak? Więc raczej nie ma się co spodziewać tego, że ona ożyła. No to taka ciekawostka. Otwieramy sobie prawy ul, czyli nie ten, gdzie jest problem z matką. Tak na szybkiego tutaj dzisiaj zrobimy przegląd miodni, bo miodnia w tym roku to tak mało mnie interesuje. Tu jest bieda. Tu jest bieda, tu jest nastrój rojowy na pewno. Po tygodniu czasu tu się nic nie zmieniło.
No tutaj jest z kilogram. Tutaj jest ładnie poszyte. Tu również. Te dwie ramki to mają ponad 2 kilo. No i tutaj jakaś bieda. I tutaj już nie, trzy ostatnie ramki nie ma co patrzeć. Czyli zajęte są w miodni ramki środkowe 4. Trzy pozostałe są nieruszone. Także tutaj przez tydzień one sobie balowały w nastroju rojowym. Tak to mi wygląda. Niewiele dokładając do tych środkowych ramek w miodni. Jeśli chodzi natomiast o ramki gniazdowe, szukamy ramki z pokarmem, dwóch ramek z czerwiem krytym i jednej ramki, powiedzmy, suszu jakiegoś tam być może odbudowanego się znajdzie. W sumie to nie wiem, co tu się dzieje, ale widać, że źle to nie wygląda. I te cztery ramki będziemy wsadzać do ula odkładowego, dodatkowo jeszcze strzepując pszczoły z ramki z czerwiem najlepiej odkrytym, czyli najmłodsze pszczoły, tak? No i niestety, ale muszę zrobić przerwę, telefon musi odpoczywać w cieniu. Robimy sobie małe podsumowanko. Niestety dzisiaj nie starczy mi czasu na prawy ul. To jest prawy ul, w którym została ścięta matka. Przynajmniej mam dowód na filmie, bo kolega mi nie wierzył, że później zniknęła. Więc jest na filmie. Nie starczy mi czasu na prawy ul, bo z lewego ula zrobiłem dwie nowe rodziny. Ta w tym małym ulu odkładowym jest na jednej ramce czerwiu. W tym dużym ulu jest na dwóch ramkach czerwiu. Jest ramka osłonowa z pokarmem w obydwu ulach i wsadzone ramki z suszem, już można to tak nazwać. No raczej z węzą. W dużym ulu za zatworem są jeszcze trzy ramki wsadzone, gdyż pozbyliśmy się jednego korpusa z lewego ula. Problem oczywiście jest w tym, czy w lewym ulu jest matka, bo tam mateczników ratunkowych bądź też cichej wymiany troszkę było na środku. No jednak były też jajka w niektórych, w niedużej ilości.
Oczywiście ramka, gdzie były świeżutkie jajka, bo taka też była. Nie ruszałem jej, mając nadzieję, że nie przeniosę nieoznakowanej matki do nowych uli. Jeżeli niestety tak się udało, to będziemy mieli od razu w czwartek, no jutro jeszcze przyjadę do prawego ula, ale w czwartek jak sobie otworzę te nowe ule i zobaczę jajeczka, przecież matki nie podkładałem, no to będzie oznaczało, że przeniosłem matkę, więc wtedy w tym ulu trzeba będzie podłożyć matkę. No troszkę zabawy, troszkę zabawy. Wylotki są ograniczone. Wentylacja jest na pół gwizdka w obydwu nowych ulach. Martwię się, czy pszczoły wystarczy na ogrzanie czerwiu. No zobaczymy, no. Jeszcze być może przesunę te ule na skraj, żeby nie były w cieniu płotu. No ten prawy ul jest bardzo ciekawy, no ale niestety już muszę uciekać, no praca. Bo matka leżała przed wylotkiem, no. I to oznacza, z wyciągniętym żądłem, i to oznacza, że walczyła. Walczyć to z tego co wiem, to ona może tylko z nową matką, więc rachunek jest prosty. Grzegorz przeoczył jakiś matecznik tydzień temu, bądź też... Nie no, tydzień temu to już wystarczy. 13, tak. Tydzień temu przeoczyłem matecznik. Albo cichej wymiany. No raczej cichej wymiany, bo gdyby to był rojowy, to podejrzewam, że by się wyroiły. Nawet nie otwierałem tego ula, nie wiem jaka jest sytuacja, być może tu rój poszedł. Natomiast no stara matka leżała przed ulem. <laughs> Także bardzo ciekawe. Być może się pojawi teraz znowu. O, o, o. A nie, tu truteń sobie leży. No nie wiem, gdzie ta matka znikła, naprawdę. To jest dosyć ciekawe, bo chciałem ją zabrać, ale wyszedłem na telefon, żeby kolegę poinformować o tym fakcie i czego tu się można spodziewać. No i wyszło na to, że zniknęła. Tutaj widać, że jest nędza. Pszczoły latają nie wiadomo po co, chociaż czasami wleci jakaś z pyłkiem, ale ogólnie w tym roku jest nędza, jeśli chodzi o moje pszczółki. Wszystko wina matek, no i oczywiście wiadomo, doświadczenia pszczelarza, to jest inny temat.
Tutaj troszkę się zdenerwowały dzisiaj. No zobaczymy, jak to będzie. Obydwie matki są oczywiście do ścięcia, bo tu jeszcze nie mówiłem tego, ale w zeszłym tygodniu byłem na pasiece kolegi. No to ja tam chodziłem w krótkich spodenkach i koszulce, tak? Kosząc kosiarką spalinową w ciągu dnia, więc to, co się u mnie dzieje, to jest istna masakra. Ja o tym nie wiedziałem. Ja myślałem, że mam delikatnie tutaj wściekłe te pszczółki, a tu się okazuje, że to jest wariactwo. Także tutaj będzie temat do załatwienia matkami. Tu w tych obydwu ulach pójdą najprawdopodobniej buckfasty VSH. A tutaj mam już matule kupione, będzie zmiana z buckfasta na krainkę. Zobaczymy, czy się przyjmą, bo mam unasiennione. No i cóż, no i niestety już dzisiaj muszę uciekać. Ale jutro pewnie coś dokończę. No a tutaj mamy opakowanie po pszczółkach, w których pszczółki normalnie sobie przychodzą pocztą. Jednak mi się zdarzyło tak, że osobiście byłem u pani Gębalowej. Nawet szczerze mówiąc poznałem panią osobiście. Zaszczyt mnie dopadł, że tak powiem. No i mamy mateczki. Podejrzewam, że CC oznacza sztuczne unasiennienie. Mateczki są ze swoją świtą. Mateczki w tej chwili właśnie dostały wodę tutaj do tych dziurek, bo mają ciasto, które powoli sobie wygryzają. Przede wszystkim pszczółki. Mam nadzieję, że było słychać to na nagraniu. Tak zwany kwok to się chyba nazywa, matki pszczelej. Występuje to w sytuacji, gdy matka pszczela wyczuwa drugą matkę. Tak się czasami dzieje w ulu, jak się wygryzie jakiś matecznik. No tutaj wyczuwa oczywiście feromony matki, która się znajduje obok w pojemniku.
U kolegi spałem w pokoju z 10 takimi pojemnikami i muszę przyznać, że to była przyjemna muzyka. Jeśli chodzi o panią Gębalową, oczywiście zakryłem tutaj swoje dane u góry. <clears throat> Dostajemy również taką rozpiskę dokładną, kiedy była matka unasienniona, kiedy była rodzona. Dzisiaj mamy 31, czyli te mateczki już są 11 dni w tych klatkach. Jaka jest rasa, linia oraz numer. I w przypadku matek unasienionych mamy również informację o trutniach, z jakich był pobierany materiał. No i oczywiście podpis. I tak to mniej więcej wygląda. Słychać, nie? No cóż. I jeżeli zdecydujemy się na przesyłkę, to matki są w czymś takim. No wiadomo, cóż, no. Jaki by to kurier nie był, no to zawsze jest to lata po samochodzie i tak dalej. Więc przy okazji zdecydowałem się na zakup własny. Przewoziłem to samochodem, także bez klimatyzacji, w normalnych warunkach. I koszt takiej matki kraińskiej primy jest wyjątkowo moim zdaniem niski w porównaniu do innych na rynku, bo to jest 50 zł. Taka ciekawostka.